Dobry wieczór, szanowny Państwu. Kilka słów o tym, czego nie lubi silnik dwa dwa C D I. Tak jak każdy silnik, czego najbardziej nie lubi. No na pewno nie będzie lubiał tego. Co teraz uczyniłem? No uczyniłem na pewno po przejechanym dystansie trzech kilometrów, w temperaturze niespełna sześćdziesięciu stopni na tak zwanym piecu, zgasiłem go. One tego bardzo nie lubią. Są, to dla nich jest naprawdę morderstwo. W tym momencie <clears throat> wbiłem jednego gwoździa do trumny dla mojego silnika. Dlaczego tak długo się nagrzewa? Włączone nawiewy na ciepły, na minimalnym nawiewie. Jednak temperatura płynu chłodniczego i tak będzie się znacząco różniła, różniła od y, temperatury oleju. Nie wiem, olej może ma teraz trzydzieści, nawet, nawet może i nie. Nie róbmy tego, jeśli mamy możliwość rozgrzania silnika, przejechania dłuższej trasy, zróbmy to, bo to, że przejedziemy trzy kilometry czy tam pięć samochodem i od razu go zgasimy, to tylko zrobimy dla niego źle, nie dla siebie, dla siebie przy okazji też, bo wiadomo, pójdzie to w koszta później przy ewentualnej naprawie. Nie róbmy nigdy tego, dogrzewajmy silnik, <clears throat> tankujmy dobre paliwo, jak akurat zatankowałem V-Powera na Shellu. O tankowaniu i paliwach też będzie osobny odcinek. Ale naprawdę nie jeździmy silnik, tymi silnikami na zimno. Krótkich dystansy. Lepiej się przejść, wsiąść na rower. Ja akurat mam o tyle dobrze, że za chwilę wskoczę sobie na obwodnicę i pojadę po prostu do domu naokoło. Z uwagi na to, żeby go rozgrzać, żeby go po prostu nic nie bolało, żeby nie jeździł na niedogrzanym silniku. Termostat, wszystko jest sprawne, więc w całej filozofii trzeba pamiętać tylko o tym, żeby dobrze rozgrzać. Nawet jeżeli będziemy mieli na piecu te dziewięćdziesiąt siedem, to pamiętajmy, że olej będzie miał zawsze sześćdziesiąt, siedemdziesiąt może. Przejedźmy ten odcinek tych piętnastu kilometrów, minimum piętnastu, by go rozgrzać, tak? I od razu wiadomo, nie butujemy, tylko maksymalnie tysiąc pięćset, tysiąc sześćset, tysiąc osiemset obrotów. Na pewno poniżej dwóch tysięcy. Nie butować na zimnym. Od razu pedał w podłogę, wiadomo, z czym to się równa. Dziękuję bardzo za uwagę. Proszę o komentarze, łapki w dół, w górę oraz propozycje. Dzisiaj może postaram się jeszcze nagrać filmik o światłach. Zademonstruję halogeny, które miałem, mam założone po uderzeniu w zająca. Nowe, które założyłem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.